Widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w Arm vs Simulator na nowym koncie. Ja już 4 razy przez przypadek kliknąłem, ale myślę, że dzisiaj chcemy zrobić co najmniej, no do miliona chcemy dobić, nie? Bo na głównym koncie to ja mam na tym trylion. O, jak widzicie, to ja gram teraz w Robloxa też. Oczywiście odcinki z Brawla też będą wlatywać, nie? I ogólnie to tak wam powiem, że jak ja grałem na swoim tamtym starym koncie, to się najbardziej opłaca robić TT. No, TT, no, to co się ściska. Zaraz sobie peciki kupimy i będzie fajnie. Dobra, ile na niego trzeba? Myślę, że już możemy pokonać go. No, pokonamy. Nawet się jakoś naklikać nie musiałem, nie? Znaczy, do miliona nie dobijemy. Myślę, że do jakichś 10 tysięcy. Od ilu jest następny świat? A, bo trzeba bossa pokonać, dobra. Myślę, że sobie też porobimy auto train cancel. I poczekajcie. Ja życzę mi, żeby coś dobrego z tego spina dropnęło. Bo ja mam 3 takie spiny. O, widać, że już słabo dropnie. Jeszcze mam 2. Ciekawe, co teraz dropnie. Może jakiś pecik? Te pety są i tak słabe. Kolejny spin. Co teraz? No nie gadaj, no. Ciągle to samo. Dobra. Naszym dzisiejszym celem chyba będzie szefa mafii. Nie. No, na niego za dużo. Tego spoconego szczura. Pokonamy na pewno. No, event jest. Reaper Dog. A, to w następnym świecie, to nie. To jeszcze nie. No. Jak za darmo dają, to biorę. Oczywiście przypominam o subiku i łapce w górze, jak już. I widzu, oglądaj do końca. Myślę, że dzisiaj tego Game Rat pokonamy. 5-7 tysięcy, a co zrobimy? Dobra.
Myślę, że teraz sobie chyba winki pofarmimy, albo zakupimy no, te tailsy. Bo one też są potrzebne, z tego co wiem. Ja chyba największy kiedyś to miałem no policjanta, ale na monej zbierałem. Nie, monej miałem, no. Czekajcie. O, rączki. No i mam kluczyki. Open all. Jakie rączki? Dobra, biorę. Już mam o wiele więcej. No i to się rozumie. Questy jakieś. Jak ja grałem jeszcze w tę grę, to takich rzeczy nie było. Było na przykład questów takich. Znaczy były, o, rebirfy. Rebirfy to ja wiem, co to jest. Teraz plus 12, jak widzicie, dostaję. I chyba za chwilkę pójdziemy na pofarmić sobie te winki. To poczekajcie, zrobię cięcie i myślę, że do jakiegoś 1000 dobiję. Jak widzicie, mamy 1000, teraz pójdziemy na tego, na spoconego szczura. Znaczy na medium, nie? Z nim trochę ciężej, ale ten i tak łatwiutko. 5 winów. To te 5 winów to mnie nie interesuje. Nie interesuje. Mnie tylko po 500 winów. <laughs> Dobra. Chwilka, kancel. O, teraz już na trzecim mogę ćwiczyć. To poczekajcie. Ja do jakichś 3000 dobiję. Dobra, mamy 3000. Na kogo teraz możemy pójść? Spróbujemy na tego. Na Game Harda. Ale raczej jeszcze z nim przegramy. No dobra, przegraliśmy. To spróbujemy go pokonać, tylko najpierw musimy kancel walić. Patrzcie, jak to szybko wali. Rączki. Mhm. Co to jest za skrzynia? Ej no, jak ja grałem, to najlepsza skrzynia to był chyba gold albo diament. Nie wiem zresztą. Ej, patrzcie, jak szybko wbijamy. Który to już rebirth? Nie wiem, nie piszę.
Zaraz pokonamy tego botka. Jak ja dobiję tyle, ile trzeba, to wam pokażę. Już możemy chłopa pokonać. Patrzcie, którego, poczekajcie. Ale chłop ma dużą szczągę. A, bo to tu. No, wiedziałem. To maksymalnie mogę. Jak ja nie mam 3000 stręża. A, tego. Dobra. Odbierzemy sobie jajuszko. Oha. Epicki pet. Equip. Niemy go. Patrzcie, tego pana musimy pokonać. Patrzcie, którego, nie pytajcie. U tego pana musimy pokonać. Widzicie tego pana. A więc tak, myślę, że go pokonamy teraz na S-ie. A. No jeszcze nam trochę brakuje do niego. Myślę, że pofarmimy, aż w końcu go pokonamy. Wiecie, co ten pet mi daje? Jak widzicie, mam 63 miliony, bo patrzcie, co ten pet mi daje. Po 2 miliony. Ojeju. To my na tym przejdziemy, to ten pet jest taki OP. Poczekajcie, myślę, że już idziemy na tego największego, na czempiona, nie? 100 winów zrobimy. Znaczy 600 z niego się dostaje chyba. No 620. Co jest, co ten pet w ogóle daje, jaki on mocny. Ja się nawet wysilać nie muszę. Po farmie do następnego świata. Widzowie, mam 15K, pokonałem go trochę dużo razy. Dobra, a jeszcze mam do odebrania. Trochę mi pomoże. O! Co to jest za Ej. Jak ja byłem, to takiego czegoś nie było. Jak ja grałem poważnie. Co jest? Co to jest? Wchodzę do tej siłowni nowej. O, co jest to? Nie było takich rzeczy, jak ja grałem. A, no i ta siłownia była. Dobra. I poczekajcie, zobaczę, ile w tym świecie będę dostawał. Po 70 milionów, o to. 1 bilion mamy. Czy możemy pokonać pierwszego botka? No możemy na luzie. Patrzcie.
Ten pot naprawdę tyle daje ten pet. To teraz drugi raz spróbujemy. On go też na S się możemy pokonać. Co jest? Jak pokonamy. No ostatniego raczej nie, bo pamiętam, że on miał chyba 600 bilionów. O, z nim trochę trudniej. Ale i tak sobie radzimy. To dalej raczej nie będziemy mogli pokonać. To jest chyba ten. Jak z nim wygramy, to nie mogę. I on ma tylko 366 milionów, a ja bilion 2. Zresztą widzicie, ja z nim i tak prawie przegrałem. O, jest, jest. Wygrana. Czekajcie, już wiecie, jak mnie ręka boli. I akurat z nim wygraliśmy. Dobrze. I go raczej nie pokonamy, bo on ma 3 bilionów. No i takim akcentem kończymy ten odcinek. 108 tysięcy. O, dobrze. Dzięki temu petowi. Zresztą wam pokażę, ile on daje. On daje... Łocie! Jakiego on boosta daje! Widzicie? Tutaj pisze obok tego peta, tutaj jest pokazany. On daje boosta 216 0700 ten. Jeszcze jak go powiększę w dużego, no to wiecie. No i takim akcentem kończymy ten odcinek. Ja się szczerze cieszę, bo wygraliśmy i poczekajcie. Od razu na koniec kupię sobie lepszego Tailsa. Maksymalnie to kupię tego. Poczekajcie. O, kuzynka do mnie dzwoni. Teraz będzie do mnie wydzwaniać, nie? Dobrze. I którego ja... O, tego. Active Equip jest. I patrzcie, ile ja mam siły, nie? A ten to dużo mi nie dał, co jest? Dobra. I takim akcentem kończymy ten odcinek. Żegnam wszystkich.